Ten, kto stanie przed tym pomnikiem, oczyści się z nikczemnego grzechu, który popełnił, bo wspiął się na wielki szczyt przed sobą, by oczyścić się ze swojej plagi. To właśnie zobaczyłem kamienną tablicę z wyrytymi tymi słowami, stojąc przed górą o gigantycznej wysokości. Nie pamiętam, jak się tu znalazłem, wiem tylko, że byłem sukinsynem w tej megakolonii na poziomie trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym i zostałem z całej siły spryskany zimną wodą. To mgliste wspomnienie, ale jest tak żywe. Jakież zbrodnie popełniłem, zakłóciłem tylko spokój, byłem nieco biernie agresywny wobec niektórych ludzi, popełniłem inne drobne przestępstwa, nie skrzywdziłem nikogo i nie popełniłem niczego naprawdę odrażającego. Powoli odzyskuję pamięć, powoli przypominam sobie wydarzenia, które miały miejsce. Im bardziej uświadamiam sobie, jak drobne są te zbrodnie i jak absurdalna jest ta kara, to prawie niewiarygodne, że zostałem tak ukarany, wciąż nie mogłem pojąć takiego losu. Dlaczego? Zaplecze nigdy nie zawodzi w torturowaniu swoich mieszkańców w ten sposób. Nawet bezpieczne schronienia nie są godne zaufania. Taka rzeczywistość jest po prostu wściekła. Ale jest tylko jedno wyjście z tego bałaganu. Wypłakiwanie się nic nie da. Taki jest mój los i powinienem spiąć na ten szczyt, zamiast siedzieć tu i narzekać na wszystko. Po piętnastu minutach przedzierania się przez gruby, śliski śnieg natrafiam na prymitywną, podniszczoną drewnianą szopę u podnóża góry. Znajdują się w niej tylko raki, czekan i szpikulec do lodu, żadnej liny, uprzęży ani innych narzędzi bezpieczeństwa, tylko ten podstawowy sprzęt. Mam nadzieję, że to wystarczy. Mam nadzieję. Ale zanim zacząłem się spinać, myślałem, że mogą być inne wyjścia. NoClip jest wszechobecny w Backrooms, to powiedziałby, że nie będzie na tym poziomie. Naiwnie liczyłem na tanie wyjście, jak noclip przez śnieg albo przez skały. Mogło mnie to wysłać do piekła, raju albo czegokolwiek pomiędzy. Choć jestem w tym zardzewiały, próbowałem medytacyjnego noclipu, ale nawet to nie zadziałało po kilku próbach. Naprawdę nie było wyjścia poza w górę. Początkowe podejścia były łatwe. Wydawało się wręcz zbyt łagodne, ale to dopiero początek. Mogę jedynie zgadywać, ile pracy muszę włożyć, żeby to się udało. Po dwudziestu minutach spinaczki dotarłem do stromej platformy, gdzie odpocząłem chwilę, a potem wróciłem do spinaczki. Potem zrobiło się trochę trudniej, zauważyłem, że zbocze stopniowo staje się coraz bardziej strome. Na szczęście nie wyczerpało to mojej energii, więc spinałem się nieprzerwanie przez około godzinę, aż dotarłem do kolejnej większej, bardziej płaskiej platformy, na której mogłem odpocząć. Stojąc na krawędzi, byłem świadkiem majestatu góry i po godzinie nieustannej spinaczki, którą właśnie zniosłem, samo patrzenie takiego olbrzyma już przyprawiało mnie o mdłości. Nie dość, że jeszcze nie skończyłem mojej przygody, to jeszcze będzie coraz trudniej, bo będę musiał stawić czoła coraz bardziej stromym zboczom i porywistym wiatrom.
Nie mogłem nawet modlić się do Boga, bo byłem w Backrooms, gdzie przynajmniej na razie nie ma Boga, który mnie uratował od tego wszystkiego. Wspominam dobre czasy tego relaksu na poziomie trzysta trzydziestym, po spotkania z innymi wędrowcami, ale teraz smuci mnie, że muszę to robić. W końcu zebrałem się na odwagę, by kontynuować. Nie miałem innego wyjścia, jak tylko uświadomić sobie, że to przeznaczenie. Wróciłem do wspinaczki z determinacją i oddaniem. Było trudniej, ale nie do odrobienia. Było trudniej, ale nie nie do zniesienia. Czułem, jak drobinki metalu otłupują mi raki i czekany i byłem już bliski rezygnacji, ale przypomniałem sobie, że albo spadnę w przepaść, albo będę się spinał dalej za wszelką cenę. Każdy krok, każde uderzenie, każdy oddech były wspaniałe. Minęła kolejna godzina. Moje czekany i raki trzymają się mocno, podobnie jak moja odwaga i duch. Szczyt góry wciąż wydaje mi się daleki, a jednak z każdym krokiem i każdym zakrętem czuję przypływ energii, co wydaje mi się dziwne. Wiem, że znajdę gdzieś miejsce na krótką przerwę, na przykład kolejną platformę. W końcu, po kolejnych trzydziestu minutach, znalazłem kolejną platformę. Spinam się już od około trzech godzin i po rzuceniem okien na wysokość tego olbrzyma stało się jasne, że dopiero zaczynam, a jednak już mam trudności z oddychaniem. Wiatr jest nieubłagany, zbocza coraz bardziej strome, a moje narzędzia słabsze. Myślałem, że Backrooms nie wybaczają, skoro ktoś taki jak ja robi to wszystko za kilka drobnych przewinień. Pomyślałem, wyobraź sobie, że istnieją różne wersje tego poziomu, gdzie im poważniejsze przestępstwo, tym wyższa góra i surowsza kara. Coś jak poziom dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, chociaż prawdopodobnie jest to fałszywe. Taka myśl przyniosła mi ulgę, nawet jeśli jest naiwna. Zaczęły mi przychodzić do głowy inne pytania. Czy to wszystko ma związek z systemem karmy na poziomie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć? Jeśli tak, to jaką karmę posiadam? Czy mogę spotkać innych wędrowców na tym poziomie? Co się stanie, jeśli spadnę i zginę? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi, ale to nie jest największy problem, tylko droga przed nami, ponieważ platforma była dość duża. Rozejrzałem się i sprawdziłem się, czy znajdę lepszy sprzęt wspinaczkowy. Ku mojemu zaskoczeniu znalazłem go obok zwłok, co odpowiedziało na moje pytanie. Ten facet spadł i został osądzony przez Backrooms, ale gdzie oni teraz są, skoro zginęli? Czy są w jakimś piekle? Mógłbym po prostu iść dalej, cieszyć się nowym sprzętem, ale nie mogłem przestać myśleć o tym zwłokach. Przecież ukradłem z osobnego grobu i przeraża mnie myśl, że coś takiego mogłoby mi się przydarzyć. Ale nie mogę tu po prostu zostać i niepotrzebnie się martwić. Muszę spiąć na tę górę. Muszę to zrobić, żeby zrekompensować moje przewinienia. Zaczynała mi się rozwijać pamięć mięśniowa. Stawałem się coraz bardziej wydajny i choć robiło się trudniej, szybko się adaptowałem. Od tego momentu podczas wspinaczki włączyłem autopilota. Traciłem przytomność nawet na krawędzi klifu, tak bardzo byłem uwięziony. Ale wtedy nadeszła katastrofa.
Po około czterdziestu pięciu minutach złamały mi się prawe raki i gwałtownie upadłem. Na szczęście byłem na grubym, zaśnieżonym zboczu, więc nie spadłem od razu na coś i nie skończyłem jak tamten facet. Moja reakcja była wystarczająco szybka, by chwycić ciężki czekan z pleców i użyć go z tyłu, by spowolnić nieunikniony upadek. Zatrzymałem się blisko krawędzi klifu, ściskając trzonek czekana najmocniej jak potrafiłem dla ratowania życia. Słyszałem trzaski dochodzące ze skał, do których był przywiązany czekan, więc musiałem szybko myśleć. Chwyciłem prawy kilof i zakotwiczyłem się na krawędzi klifu, ale zdałem sobie sprawę, że nie ma sposobu, abym mógł dostać się na platformę. Wisiałem tam, wiedząc, że nic mi już nie pozostało. Życie zaczęło mi migać przed oczami. Każda szczęśliwa chwila, która mnie tworzy, od imprez na poziomie trzysta pięćdziesiątym siódmym, chwała za pokonanie mojej pierwszej istoty, uwolnienie się od tego drania stalkera, moje przygody z bliskimi przyjaciółmi, wszystkie żarty, wszystkie zabawne momenty, wszystko. Zrobiłem tak wiele, ale to się tu kończy. Tak wiele rzeczy tutaj mogło mnie już zabić, od tych bliskich spotkań z istotami, po prawie wejść do czerwonych pokoi, ale bycie drobnym utrapieniem dla mieszkańców poziomu trzysta dziewięćdziesiątego dziewiątego było dla mnie końcem drogi. Zanim zdążyłem otworzyć wszystkie wspomnienia, moje narzędzia w końcu pękły i spadałem swobodnie. Zobaczyłem siebie zatopionego w śniegu sięgającym kolan. Rozejrzałem się i założyłem, że znajduję się w jakiejś formie życia pozagrobowego. Powoli zacząłem odzyskiwać przytomność i rozejrzałem się po otoczeniu. Leżałem na stercie śniegu jednej z płaskich górskich platform. Znosiłem dwie minuty potwornego bólu, a potem cudem wstałem. Kiedy korygowałem wzrok, dostrzegłem sylwetkę człowieka w oddali. Mam nadzieję, że mają jakieś zapasowe narzędzia wspinaczkowe i może podzielimy się swoimi doświadczeniami. Jeśli nie, cóż, w tym momencie nie mam nic do stracenia. Kiedy podszedłem do tej osoby, zdawała się mówić po angielsku i poczułem ulgę, że mogę z nią porozmawiać. Zauważyła mnie i przez chwilę była zaskoczona, ale zaczęła się do mnie zbliżać, gdy zobaczyła, że jestem zwykłym człowiekiem. Rozmawialiśmy o wielu rzeczach, o naszych doświadczeniach, o tym, dlaczego tu trafiliśmy i co o tym wszystkim myślimy. Ale coś było z tym człowiekiem nie tak. Ton jego głosu był dziwny, a on był wobec mnie pasywno-agresywny, co ma sens, prawdopodobnie jest tu z jakiegoś powodu, ale odbiegam od tematu. Im dłużej rozmawialiśmy, tym bardziej stawał się nieprzyjazny i tym bardziej wściekły brzmiał. Rozmowa trwała około dwanaście minut. W ostatnich minutach nieznośności tego faceta sprawiła, że miałem ochotę powoli się wycofać. Widział moją mimikę twarzy, która to sugerowała, chociaż starałem się zachować spokój, on mnie po prostu zignorował i wyciągnął linkę liny. Linkę do liny. Wspinałem się na tę wysoką górę z najprostszymi narzędziami, nawet bez sprzętu asekuracyjnego, a ten facet ma całą linkę do liny, co za równowaga. Po prostu wspiął się na półkę skalną, która była tak wysoka, że była zasłonięta mgłą, po czym odszedł i zignorował mnie, odpowiadając na moje pytanie.
Wszystko w ciągu ostatnich dwudziestu minut przypomniało cholerny rollercoaster. Spadłem z dużej wysokości, przeżyłem, nawiązałem rozmowę z tym dziwnym facetem, który potem zniknął ze mną z karabinkiem linowym. A ja zostałem tu tylko z jednym rakiem i jednym czekanem. To nawet nie jest smutne, po prostu krew mnie zalewa. Nie byłem tak sfrustrowany od miesięcy, zwłaszcza w miejscu takim jak Backrooms. Skąd ten facet w ogóle ma dostęp do tak potężnego narzędzia? Karma go dopadnie, ale teraz liczę się tylko ja. A z tymi drobiazgami, które ma teraz, jak mam to wszystko skończyć? Niewystarczającą ilością sprzętu wspinaczkowego nawet najsilniejsi nie wdrapaliby się na taką bestię. Na tej platformie nie ma już nic oprócz mnie i mojego brakującego sprzętu. Naprawdę nie mam już nic do stracenia. Czy Backroomsy mnie osądziły? Czy tak to się wszystko skończy? To los, który chętnie zaakceptuję. I cóż, to było na tyle z kolejnego odcinka z Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.